Siemano, Damian Malara, B J J Fanatics T V, a ze mną kolejny zwycięzca Łukasz Borowski.
Witam serdecznie, cześć.
No to zacznę standardowo, a później się zaczniemy rozwijać. Jak twoje odczucia, jak ta, jak ta wygrana smakuje, bo myślę, że wyśmienicie.
No na pewno wyśmienicie. Pracowałem na to grube trzy miesiące. Powiedziałem, że się zrewanżuję, że odgryzę się Pawłowi za tamtą walkę. No i ta walka zdecydowanie e, zdecydowała, tak? Chyba tak. Że w, tamtej, w tamtym, e, w tamtym czasie byłem też lepszy.
No właśnie teraz mamy jeden jeden, no i wiesz, jakie głosy już padły, że czas na trylogię.
Nie, trylogii już nie będzie. E, Paweł mi dał rewanż, zrewanż, znaczy zrobiliśmy ten rewanż w jego kategorii. Wygrałem i swoje rękawice zawieszam na kołku, e, przekazuję je mojemu synowi.
Czy to jest definitywny koniec?
Tak, zdecydowanie definitywne. Ja już jestem stary, mam czterdzieści jeden lat, wystarczy. Ja teraz prowadzę swój klub, swoje dzieci, które z miejsca pozdrawiam. I wszystko.
Wiesz, było dużo wielkich powrotów yy, i, i w tych sportach yy, takich prawdziwych i, i w tych freakach. Chyba wiemy, o kim mowa.
Tak, tak.
No to może ciebie też jakaś federacja jeszcze skusi na jakąś walkę.
Nie, zdecydowanie nie. Mnie pieniądze tak naprawdę nie interesują, jeżeli chodzi o finanse. Tak naprawdę robiłem to dla zabawy, bo po prostu lubię się bić. To wszystko. A bić się można jeszcze amatorsko.
A jak wygląda teraz wasza relacja z Trybsonem? Czy podaliście sobie rękę i tutaj już nie ma dalszej spinki, czy raczej ta niechęć już pozostanie?
Nie no, myślę, że niechęć pozostanie do siebie, bo tam zbyt dużo złej krwi zostało wylane. Wyjaśniliśmy sobie to w oktagonie, ale kolegami raczej nie będziemy. Nie, tam jeżeli mówisz, że czy sobie przybiliśmy pionę, znaczy piony nie, ale żółwika na sam koniec, na odchodne. Cześć.
No to muszę cię spytać, jak ci się podobała, czy jesteś szczęśliwy i spełniony po tej ostatniej walce w twojej karierze?
Jestem spełniony, mam to, co chciałem, czyli puchar. <laughs> E, powinien być przedostatni, na, osta- na przedostatniej gali. Tak samo powinien być mój puchar, ale wyszło jak wyszło. Udowodniłem, że jestem lepszy i teraz spokojnie wracam do domu.
Lód tutaj dostałeś od, yy, od sztabu.
E, to chyba, to chyba do drinka. <laughs>
Czyli teraz yy, będzie świętowane.
Tak, teraz będziemy świętować, bo mamy co?
No to jeśli nie, nie walki, jakie plany dalej? Wspomniałeś o, o swojej młodzieży, będziesz szkolił swoją młodzież.
Tak, mam swoje dzieciaczki od pięciu do dziesięciu lat, które robią ogromne postępy. E, mam też dorosłych, którzy też się biją. Dzisiaj jest e, Eryk Chorążyczewski na Pucharze Europy w Chorwacji, e, w kickboxingu, WAKO, którego też z miejsca pozdrawiam i życzę mu powodzenia w jutrzejszych zmaganiach. E, Mój syn będzie teraz e, prawdopodobnie też się bił, jeszcze nie wiadomo gdzie, ale może też na Fenie.
No właśnie spojrzałeś tak jakby w poszukiwaniu włodarza tutaj, prezesa.
Tak. To już się tym za, będzie zajmował nasz menadżer Paweł Dyga.
I ty, rozumiem, będziesz...
Przepraszam, Marcin Dyga, sorry Marcin.
A, zmęczenie, wybaczamy. Yy, rozumiem, że w narożniku u syna cię zobaczymy.
Tak, oczywiście. E, mojego syna na pewno się nie zmieni, znaczy nie zmieni się na pewno e, sztab trenerski, czyli e, Sławek Grabowski z Bebson, e, Bielawa, ja, no i na pewno ktoś jeszcze.
No to jak już jesteśmy w temacie syna, to syn jak? Stójka czy B J J i parter?
On jest wszechstronnym e, zawodnikiem, on trenuje tak naprawdę od ósmego roku życia, teraz ma osiemnaście lat, czyli dziesięć lat e, ma doświadczenia. E, bił się w brazylijskim, bił się w K jeden, M M A, także jest naprawdę wszechstronny.
Czyli Borowski Junior wkracza na salony.
Tak jest. I to z wielkim hukiem wkroczy. Zobaczycie jeszcze.
Super. Dziękuję ci za rozmowę, gratuluję raz jeszcze i powodzenia w trenowaniu syna i innych młodzików.
Chciałbym jeszcze powiedzieć, Mirek, mam twoją skórę. Pozdrawiam cię, cześć.
Dzięki.